Ale najciekawsze jest to, że to narrator biblijny opisujący potem pod natchnieniem Bożym tę sytuację używa sformułowania, że oto Samuel się odzywa do Saula.
Mhm.
Czy więc możemy podważać tę narrację biblijną, że to Samuel rozmawia z Saulem, mówiąc, nie, to nie mógł być Samuel, bo są sprzeczności?
Sądzę, że, że jest ku temu podstawa, ponieważ e, inaczej byśmy uznali, że Pismo Święte ma jakieś wewnętrzne sprzeczności, tak? Albo że Pan Bóg zmienia swoją wolę, skoro raz zakazał w taki wyraźny sposób, a teraz do tego jakby dopuścił do tego kontaktu e, Saula z duchem, z duszą Samuela, ale też takie podsumowanie, bo co potem się stało? Wiemy, co się stało, zginął w tej bitwie i, i Saul, zginęli jego synowie.
Czyli spełniło się.
Tak, spełniło się. No i pierwsza księga Kronik tak to podsumowuje, dziesiąty rozdział. Warto, abyśmy też o tym powiedzieli. Trzynasty werset. Tak zginął Saul z powodu swojej niewierności, jakiej dopuścił się wobec Pana, wbrew słowu Pana, którego nie przestrzegał. Zapytywał również o wyrocznię wieszczkę. To, co się stało, znowu jest przez Pismo Święte negatywnie ocenione.